Witam w kolejnym odcinku Współczynnika Dolly. Dzisiaj dalsza część eksperymentu. No i dzisiaj po raz pierwszy odcinek dotyczący telewizji CBS. CBS miała na koncie mnóstwo teleturniejów na antenie w ciągu ponad 6 dekad istnienia. No i również były takie, właśnie przede wszystkim były takie, które miały co najmniej jedną wersję zagraniczną. A teleturnieje CBS z co najmniej jedną wersją zagraniczną to Family Feud, Password, Name That Tune, Press Your Luck, Winning Lines, The Price is Right, Child's Play, Power of Ten, Card Sharks, Blackout, Match Game, To Tell the Truth, Now You See It, Wanna Bet, The Pyramid, Wheel of Fortune, Tattoo Tales, Tic-Tac-Toe, Gambit, Beat the Clock, Let's Make a Deal, I've Got a Secret, Storm the Castle, What's My Line, The $64,000 Question oraz Strike at Rich. W sumie 26 teleturniejów CBS, które miały co najmniej jedną wersję zagraniczną. No a dziś sprawdzimy, które z tych teleturniejów miały swoje polskie wersje emitowane na antenie telewizji Polsat. No, o Polsacie to już chyba nie muszę wam mówić nic. Jak widzicie, znalazły się na antenie Polsatu nawet takie teleturnieje, które swoje amerykańskie wersje miały akurat nadawane na antenie telewizji CBS. A teleturnieje te to Piramida, Strzał w dziesiątkę, Idź na całość oraz Rekiny Kart. A to oznacza, że współczynnik Dolly dla telewizji Polsat względem CBS wynosi 15,38%. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, tylko od Was i od Waszych wyświetleń zależy, która z telewizji, czy ABC, czy CBS, czy NBC, będzie stałym uczestnikiem zagranicznych odcinków Współczynnika Dolly w przyszłym sezonie. Tak więc na dzisiaj już Wam dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym Współczynniku Dolly. Cześć!